Okej, siemano murzyny. To lecimy z losowaniem w pierwszym konkursie na Far Cry 3 Blood Dragon. Każdemu, który wziął udział, przypisze jakiś numer, później wylosuje jeden z numerów i ta osoba wygrywa klucz. A więc dajemy po kolei. Jedyneczkę ma Sniper Gun, dwójeczkę ma Cross. Przydzielam numer przy was, żeby nie było, że sobie sam to ustalałem. Ktoś się znowu doczepi. 3 Sherry One. Forever ma czwóreczkę, jak się ładnie złożyło. Del ma piąteczkę. Sweetly Kałach. Dobra, przez Sweetly będzie wiadomo, o co chodzi. 6 Adrianku Cep skopiował. Tego nie biorę pod uwagę. Omega 7. Kto dalej? Do szeregu. Do szeregu 8. Do szeregu. The Avengers, Komar. Masz Komar dziewiątkę, NSK ma dziesiątkę. Junin. Junin Prometeusz 11. Duszek 12 z Hancockiem. Phil 2012 13. Bukowiec. Pacific Rim. Bukowiec. 14. Kto dalej? Tude. Kto da więcej? Tude 15 z Resident Evil. O kurde, ale się rozpisał Drix. Drix 7-7 z 16. Kto da więcej? Mroczny rycerz, nawet nie wiem, czy to jest science fiction, ale niech będzie. GRB. Krychol. Kroniki Riddicka. Foksik. Nie Roksik, Foksik. Z 19. Z 20 ląduje Twin. Z łowcą androidów. Ninja. Z Odyseją Kosmiczną. A nie, tego nie muszę pisać. Ninja z 20. Plus 1. Lipa 9722. Lipa 97 z filmem Grawitacja. Star Trek Kemo.pl. Kemo.pl. Kemo. Kirito. 24. Co wziął Kirito? Obcy kontra Predator. O, klasyk. Winia. Czy Winia? Playboy. Playboy, kto dalej? I ostatni jest Lightowy. Lightowy, trochę spóźniony, ale mu to darujemy z Iron Manem trójką. A my mamy 27 uczestników. Teraz dajemy od jedynki do 27 i uwaga, uwaga. Kto wygrywa Far Cry 3 Blood Dragon? Generujemy numer 13. Kto był numerem 13? Phil. A więc Philu Tutaj ogłaszam uroczyście Phil zwycięzcą konkursu numer uno. Gratulacją. A więc gratuluję i widzimy się w drugim konkursie.